W sobotę 19 czerwca w Wolsztyńskim Domu Kultury rozegrano pierwsze indywidualne Mistrzostwa Powiatu Wolsztyńskiego w szachach juniorów do lat 16, 12 oraz do lat 8. Patronem honorowym tej imprezy szachowej był radny Sejmiku Wojewódzkiego pan Jan Koziołek.
Zawody przeprowadzono według ustalonego regulaminu systemem szwajcarskim, 7 rund po 20 minut. W zawodach rywalizowało 66 juniorów w trzech grupach wiekowych. Do lat 16 w kategorii chłopców i dziewcząt o Puchar Starosty Powiatu Wolsztyńskiego. Do lat 12 również w kategorii chłopców i dziewcząt o Puchar Burmistrza Miasta i Gminy Wolsztyn. Do lat 8 o Puchar Dyrektora Wolsztyńskiego Domu Kultury. Patronem honorowym tej imprezy szachowej był radny Sejmiku Wielkopolskiego pan Jan Koziołek. Głównym organizatorem pan Edward Anglard. Sędziował pan Henryk Paciejewski, sędzia klasy państwowej. Oto pierwsze miejsca w poszczególnych grupach. Chłopcy do lat 16. Pierwsze miejsce zajął Marcin Wojciech. Dziewczęta do lat 16. Katarzyna Obierska. Chłopcy do lat 12. Piotr Świniarek, dziewczęta Dorota Świniarek. W kategorii do 8 lat zwyciężył Mateusz Walkowiak.